Wersja polistowa. Głowiczka sprężarki wymieniona. Serwis olejowy zrobiony, zawory ustawione. Jak na razie wszystko w porządku. No i francuski Dafik. Słyszycie? Bardzo ładnie pracuje. To jest ten, co było tak dużo opiłków w oleju. Całe szczęście od spodu wszystko w porządku. Także został silnik wypłukany, zalany czysty nowy olej. Cała obsługa zrobiona. Turbosprężarka wymieniona. Dodatkowo chłodnica EGR-u. No i przebieg się potwierdza, 314. Tu nie będziemy zatajać, jest świeżo po wymianie wałka. Wałek był robiony w serwisie. Póki co nie mam zastrzeżeń. Podoba mi się jego praca. No i co? Przechwaliłem się. Przed chwilą powiedziałem, że pięknie, ładnie pracuje. Już się napracował. Zacząłem szukać. No i zobaczcie. Ani w prawo, ani w lewo. Turbina dopiero założona. A nie podobało mi się to, bo do tej pory jak miałem dostarczane turbiny, to zupełnie miały inny kolor. No ale taką dostałem, firma bierze za to odpowiedzialność. Więc założyłem. Długo nie pochodziła. Raptem 10-15 minut. No nie fart i to straszny. Turbinę trzeba było wyjąć. Czekamy na drugą. Wytrzymała 10 minut. Samochód ładnie odpalił, pochodził. Z 10-15 minut zgasiłem go, później chciałem wystawić, zamienić, sprowadzić drugi na naprawę. No i co? Odpalił i od razu zgasł. Odpalił i zgasł. Zaczęło się szukanie. Długo nie musiałem szukać, bo mówię, zacząłem od tego, co było przed chwilą robione, czyli od turbiny. Zdjąłem VTG, no i proszę, stoi całkowicie. No tego to jeszcze nie grali. Ale na jeden plus wyszła ta awaria. Tam złączka jest już suchutka. Także chłodnica druga jest szczelna. I jedno ważne. Nie zastanawiajcie się <clears throat> nad tym o-ringiem. Od razu go wymieniajcie. Ja też to zrobiłem. A za chwilę by przyjechał, że jest problem z wyciekiem. Jeżeli szukacie oryginału, proszę, macie numer 2292127.
Może nie będę musiał trzeci raz wyjmować turbiny. Miejmy taką nadzieję. Samochód rozgrzany, już trochę postał. Zróbmy próbę. No i tym razem nie zgasł.